Niepłodność to w obecnych czasach problem społeczny. W Polsce dotyczy 20% wszystkich osób, które są w okresie płodnym, czyli to jest od 1 miliona do 1,5 miliona par. Jeżeli myślisz o ciąży albo nie myślisz o ciąży, ale w przyszłości chcesz się starać, warto pomyśleć o tym wcześniej i skonsultować się z lekarzem, czy możesz w przyszłości mieć problem z płodnością. Jeżeli się starasz o ciążę, to maksymalnie pół roku możesz się starać tak normalnie, a potem warto zgłosić się do lekarza. Niekoniecznie do kliniki niepłodności, tylko do lekarza, który się zajmuje tym problemem, bo nie każda niepłodność musi się skończyć in vitro. Czasami wystarczy wesprzeć taką parę, dodać trochę suplementacji, wyrównać zaburzenia hormonalne i nagle się pojawia ta upragniona ciąża.